Nigdy nie myślałam, że będę mogła powiedzieć, że mój mąż sprzedał nasz dom marzeń swojej kochance za jeden dolar, ale nie wiedział, co odkryłam. A jednak te słowa dzisiaj brzmią w mojej głowie jak mantra zemsty, która odmienia wszystko, co myślałam o sprawiedliwości. Wszystko zaczęło się od tego cholernego listu od adwokata, który wpadł mi w ręce przez przypadek. Marcin zostawił go na kuchennym blacie, pewnie zapomniał schować jak zwykle. Moje serce waliło jak oszalałe, kiedy czytałam te zimne, prawnicze słowa. Akt notarialny sprzedaży. Nasz dom. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Ten dom, który budowaliśmy przez osiem lat małżeństwa, za jeden dolar. Jedna sakramencka moneta. Moja krew zamarzła w żyłach. Ręce trzęsły mi się tak mocno, że ledwo mogłam utrzymać papier. Kupująca, Aleksandra Kowalska. Imię, które słyszałam już wcześniej, ale które zawsze odrzucałam jako niewinną koleżankę z pracy. Koleżankę. Jakże naiwna byłam. Usiadłam ciężko na krześle, czując, jak świat rozpada mi się pod stopami. Dom, w którym planowaliśmy wychować dzieci. Dom, w który włożyliśmy wszystkie oszczędności, każdą wolną sobotę, każdy sen o przyszłości. Dom, który właśnie przestał być mój. Oddychanie stało się trudne. Powietrze zdawało się gęste jak syrop, a moje płuca pracowały z wysiłkiem. Przez okno widziałam nasz ogródek, te róże, które sadziłam na kolanach w zeszłym roku, altankę, którą Marcin składał przez cały weekend, przeklinając instrukcję obsługi. Wszystko to miało teraz inną właścicielkę. Telefon brzęczał gdzieś w tle. Pewnie Marcin pisał, że wróci późno z pracy. Praca, czyli spotkanie z nią, z Aleksandrą, która teraz była właścicielką mojego życia. Przez następne godziny siedziałam nieruchomo, wpatrując się w dokumenty. W mojej głowie kłębiły się myśli, każda bolesniejsza od poprzedniej. Jak długo to trwało? Czy śmiał się ze mnie, kiedy mówiłam o naszych planach na przyszłość? Czy planowali to razem, leżąc w łóżku, które ja pościelałam rano? Gdy Marcin wrócił do domu około dziesiątej, zachowywał się normalnie. Normalnie. Pocałował mnie w policzek, zapytał o kolację, poskarżył się na zmęczenie. Obserwowałam go z nową perspektywą, z perspektywy kogoś, kto właśnie odkrył, że żyje z obcą osobą. Jego twarz wyglądała znajomo, ale jednocześnie kompletnie obco. Te same ciemne oczy, które kiedyś wydawały mi się pełne miłości, teraz widziałam jako zimne i wyrachowane. Te same usta, które jeszcze rano szeptały mi do ucha słodkie słowa, teraz wydawały mi się kłamliwe. Nie powiedziałam nic. Nie mogłam. Słowa uwięzły mi w gardle jak kamienie. Zamiast tego poszłam do łazienki i zwymiotowałam wszystko, co miałam w żołądku.
Moje ciało odrzucało tę nową rzeczywistość tak gwałtownie, jak tylko mogło. Stojąc przed lustrem, zobaczyłam twarz kobiety, której nie poznawałem. Blade policzki, podkrążone oczy, drżące usta. Czy tak wygląda zdrada? Czy to jest odbicie kogoś, kto właśnie stracił wszystko? Tej nocy nie spałam. Leżałam obok Marcina, słuchając jego spokojnego oddechu i myślałam o tym, jak łatwo przyszło mu okłamywanie mnie. Każdy jego oddech brzmiał teraz jak kłamstwo. Każdy ruch we śnie wydawał mi się podstępny. Rano udawałam, że śpię, gdy wstawał. Obserwowałam go przez przymknięte powieki, jak się ubiera, jak sprawdza telefon, jak uśmiecha się do czegoś na ekranie, do jej wiadomości, do zdjęć mojego domu w jej telefonie. Po jego wyjściu znów sięgnęłam po dokumenty. Przeczytałam je setki razy, szukając jakiejś nadziei, jakiegoś błędu. Ale wszystko było legalne, wszystko podpisane, wszystko stracone. Płakałam przez godziny. Płakałam nad naszymi wspomnieniami, nad zrujnowaną przyszłością, nad własną naiwnością. Łzy były gorące i gorzkie, zostawiały slone ślady na policzkach jak dowody mojej głupoty. Ale gdzieś pośród tego żalu, pośród tej rozpaczy, zaczęło się rodzić coś innego, coś zimnego i ostrożnego. Gniew. Nie, to było coś więcej niż gniew. To była żądza zemsty. Marcin myślał, że jest mądrzejszy ode mnie. Myślał, że może mnie oszukać, wykorzystać, wyrzucić jak niepotrzebny mebel, ale nie wiedział jednej rzeczy. Nie wiedział, że przez te wszystkie lata małżeństwa nauczyłam się być cierpliwa, nauczyłam się obserwować i nauczyłam się pamiętać. Przypomniałam sobie rozmowy z jego matką, które zawsze wydawały mi się dziwne. Jak opowiadała o tajemniczych inwestycjach Marcina, o pieniądzach, które gdzieś znikały. Jak mówiła, że martwi się o niego, bo stał się skryty. Teraz to wszystko nabrało sensu. Rozpoczęłam własne śledztwo. Jak detektyw we własnym życiu zaczęłam składać puzzle. Sprawdzałam jego historię w internecie, znajdujące się tam zdjęcia, przeglądałam jego konto bankowe, którego hasło znałam od lat. To, co odkryłam, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Marcin nie tylko sprzedał nasz dom za symboliczną kwotę. Przez ostatnie dwa lata systematycznie wyprowadzał nasze wspólne pieniądze, małe kwoty, niewidoczne na pierwszy rzut oka, ale w sumie olbrzymie. Fałszował dokumenty. Otworzył konto, o którym nie wiedziałam. Założył firmę na swoje nazwisko, przenosząc tam nasze oszczędności. Każde nowe odkrycie było jak cios w żołądek, ale jednocześnie każda nowa informacja dolewała oliwy do ognia mojej zemsty. Marcin nie był tylko niewierny, był oszustem, kłamcą, złodziejem. Ukradł mi nie tylko serce, ale dosłownie wszystko, na co pracowałam przez lata. Siedząc w naszym, już nie naszym, salonie, czułam, jak zmieniam się wewnętrznie. Kobieta, która jeszcze tydzień temu marzyła o dzieciach i wspólnej przyszłości, umierała. Na jej miejsce rodziła się ktoś nowy. Ktoś zimny, wyrachowany, cierpliwy. Postanowiłam grać jego grę, ale grać ją lepiej niż on. Przez następne dni zachowywałam się normalnie.
Uśmiechałam się, gdy wracał z pracy. Pytałam o jego dzień. Robiłam kolację, ale każda z tych czynności była teraz performansem. Każdy uśmiech był maską, każde słowo strategią. Wieczorami, gdy myślał, że śpię, cicho wychodziłam z łóżka i kontynuowałam swoje śledztwo. Mój laptop stał się moim najlepszym przyjacielem. Internet moją bronią. Odkryłam, gdzie mieszka Aleksandra. Mieszkanie w centrum, drogie, pewnie kupione za nasze pieniądze. Odkryłam, gdzie pracuje, jakie ma hobby, kim są jej przyjaciele. Wiedziałam o niej więcej, niż wiedział prawdopodobnie Marcin. Ale najważniejsze odkrycie przyszło tydzień później. Przeglądając stare dokumenty, natrafiłam na testament babci Marcina. Zostawiła mu dom rodzinny w górach, ten stary drewniany dom, o którym czasem wspominał. Dom, który według testamentu miał przejść na jego żonę w razie jego śmierci lub rozwodu z jego winy. Serce biło mi jak szalone. To była moja szansa, moja droga do sprawiedliwości. Jednak żeby udowodnić, że rozwód był z jego winy, potrzebowałam niepodważalnych dowodów jego niewierności i oszustw finansowych. Musiałam być mądrzejsza, cierpliwsza, bardziej przebiegła niż on. Następne tygodnie spędziłam na zbieraniu dowodów. Najęłam prywatnego detektywa, płaciłam mu z małego konta, które Marcin przeoczył. Śledziłam jego ruchy, dokumentowałam spotkania z Aleksandrą, gromadziłam dowody jego manipulacji finansowych. Każdy dzień był walką z własnymi emocjami. Rano wstawałam z uczuciem mdłości. Serce waliło mi nieprzerwanie, jakbym ciągle biegła maraton. Ręce trzęsły mi się, gdy próbowałam jeść, ale zmuszałam się do normalności. Marcin nie mógł się niczego domyślić. Wieczorami, gdy on spotykał się z nią, ja spotykałam się z prawnikami. Wyjaśniałam sytuację, planowałam strategię. Mój adwokat, pan Kowalski, był doświadczonym mężczyzną w średnim wieku, który prowadził podobne sprawy od dziesięcioleci. Jego oczy błysnęły, gdy opowiedziałam mu o testamencie babci. Powiedział mi coś, co zostało ze mną na zawsze. Pani mąż myślał, że jest jedyną osobą, która umie oszukiwać. Ale prawda jest taka, że ludzie, którzy oszukują, często nie potrafią rozpoznać, gdy ktoś inny gra w tę samą grę. I tym razem my będziemy grali lepiej. Te słowa stały się moim mantra. Każdego ranka, patrząc w lustro, powtarzałam je w myślach. Przypominały mi, że to ja teraz kontroluję sytuację. Miesiąc po moim odkryciu Marcin oznajmił mi, że mamy problem z domem. Powiedział, że musi go sprzedać z powodu problemów finansowych w firmie. Kłamał mi prosto w twarz, obserwując moją reakcję. Udawałam zaskoczenie, udawałam rozpacz. Płakałam prawdziwymi łzami, ale nie z powodu straty domu, lecz z powodu jego bezczelności. Jak mógł stać przede mną i kłamać tak niezrywanie? Powiedział mi, że znalazł kupca, kogoś z pracy, kto pomoże nam w tej trudnej sytuacji. Aleksandrę przedstawił jako anioła, który ratuje naszą sytuację finansową. Jego słowa brzmiały tak fałszywie, że aż bolały mnie uszy. Zgodziłam się na sprzedaż. Powiedziałam mu, że mu ufam, że wiem, iż robi to dla naszego dobra. Widziałam ulgę w jego oczach. Myślał, że wygrał.
Myślał, że jestem tak naiwna jak zawsze, ale ja już wtedy miałam plan. Plan tak precyzyjny, że każdy element był przemyślany do najmniejszego szczegółu. Tydzień przed podpisaniem umowy sprzedaży stało się coś, czego się nie spodziewałam. Marcin zaczął być dla mnie wyjątkowo miły. Kupował kwiaty, zabierał na kolację, mówił o naszej przyszłości po sprzedaży domu. Może jego sumienie wreszcie się odezwało, a może planował pozbyć się mnie zaraz po finalizacji transakcji. Te jego gesty sprawiały mi fizyczny ból. Każdy uśmiech, każdy dotyk był jak nóż w plecy. Ale musiałam wytrzymać. Mój plan wymagał, żebym była przy nim do końca. W dzień podpisania umowy obudziłam się z uczuciem, jakbym miała gorączkę. Serce biło mi tak głośno, że byłam pewna, iż Marcin je słyszy. Ale gdy spojrzałam na niego, spał spokojnie, z lekkim uśmiechem na ustach. Prawdopodobnie śnił o swojej nowej przyszłości z Aleksandrą. Wstałam cicho i poszłam do łazienki. W lustrze zobaczyłam kobietę gotową na wojnę. Moje oczy błyszczały inaczej niż zwykle. Zimno, ale z determinacją. To był dzień, na który czekałam. Tego ranka Marcin był nerwowy. Sprawdzał telefon co kilka minut, poprawiał krawat, zerkał na zegarek. Powiedział mi, że spotkamy się z kupcem i prawnikiem w kancelarii notarialnej o drugiej po południu. Zgodziłam się z pozorną rezygnacją. Powiedziałam mu, że to będzie trudny dzień, ale że mu ufam, że wiem, iż robi wszystko dla naszego dobra. Chyba nigdy nie była tak dobrą aktorką jak tego ranka. Po jego wyjściu do pracy wykonałam ostatnie przygotowania. Sprawdziłam, czy wszystkie dokumenty są na miejscu. Czy mój telefon jest w pełni naładowany, będę potrzebować nagrywać. Czy mój adwokat jest gotowy na swój występ? Następnie zrobiłam coś, co może wydać się dziwne. Zwiedziłam nasz dom. Każdy pokój, każdy kąt. Dotknęłam ścian, które pomalowaliśmy razem. Spojrzałam na zdjęcia z naszego ślubu, które wisiały w salonie. Pożegnałam się z kobietą, która wierzyła w miłość i uczciwość. O pierwszej trzydzieści wyszłam z domu. Po raz ostatni zamknęłam drzwi kluczem, który niedługo miał już nie być mój. Ale wiedziałam, że to nie był koniec. To był początek. Kancelaria notarialna znajdowała się w centrum miasta, w eleganckiej kamienicy z przedwojennych czasów. Marcin czekał już przed wejściem, nerwowo paląc papierosa. Gdy mnie zobaczył, uśmiechnął się, ale ten uśmiech nie dotarł do jego oczu. Aleksandra była już w środku. Zobaczyłam ją po raz pierwszy na żywo. Młodsza ode mnie o jakieś dziesięć lat, wysoka, szczupła, z długimi blond włosami, ubrana w drogi garnitur, który prawdopodobnie kupił jej Marcin za nasze pieniądze. Piękna, muszę przyznać, ale jej piękno wydawało mi się teraz puste i sztuczne. Przywitałam się z nią grzecznie, nawet się uśmiechnęłam. Ona też się uśmiechnęła, ale w jej oczach widziałam mieszankę triumfu i dyskomfortu. Wiedziała, że kradnie dom zamężnej kobiecie. Czy to sprawiało jej przyjemność? Czy myślała o mnie, leżąc z moim mężem? Marcin przedstawił ją jako koleżankę z pracy, która pomoże nam w trudnej sytuacji finansowej. Jego głos brzmiał sztucznie, jakby recytował wyuczoną na pamięć kwestię. Aleksandra przytaknęła, dodając coś o zrozumieniu dla naszej sytuacji. Jej słowa brzmiały równie fałszywie jak jego.
Notariusz, starszy, doświadczony mężczyzna, przeczytał nam treść umowy. Dom sprzedawany za jeden dolar. Wszystkie zobowiązania przejmuje kupująca. Sprzedający zrzeka się wszelkich roszczeń. Standardowy tekst, ale dla mnie każde słowo brzmiało jak przysięga zemsty. Gdy przyszedł moment podpisywania, poczułam, jak ręka lekko mi drży. Nie z nerwów, z ekscytacji. To był moment, na który czekałam. Moment, w którym Marcin myślał, że osiąga swój cel, nie wiedząc, że wpada w sidła. Podpisałam dokument swoim nazwiskiem. Marcin podpisał swoje. Aleksandra dopisała swoje. Notariusz przyłożył pieczęć. Dom przestał być mój. Oficjalnie. Ale nie wiedziała Aleksandra, że już jutro otrzyma niespodziewaną wizytę od komornika. Nie wiedziała, że dom, który właśnie kupiła, jest obciążony hipoteką, o której Marcin jej nie powiedział. Hipoteką, którą zaciągnął na moją zgodę, ale której istnienia zapomniał wspomnieć w umowie sprzedaży. Nie wiedziała też, że mój prawnik już wczoraj złożył wniosek o unieważnienie tej transakcji, powołując się na oszustwo i działanie na szkodę małżonka. Nie wiedziała, że wszystkie nasze rozmowy z ostatnich tygodni zostały nagrane, legalnie, zgodnie z prawem, bo jeden z rozmówców wyrażał na to zgodę. Marcin również nie wiedział o wielu rzeczach. Nie wiedział, że odkryłam jego konto w banku zagranicznym. Nie wiedział, że nagrywałam nasze rozmowy o problemach finansowych. Nie wiedział, że mój prywatny detektyw ma zdjęcia jego spotkań z Aleksandrą w moim domu, gdy myślał, że jestem w pracy. Ale przede wszystkim nie wiedział o testamencie babci i o tym, że zgodnie z jego zapisami dom w górach, który dziedziczył po niej, automatycznie przechodzi na mnie w momencie rozwodu z jego winy. Po wyjściu z kancelarii zaprosił mnie na kolację. Chciał świętować, powiedział. Nowy początek, nowe możliwości. Jego entuzjazm był obrzydliwy, ale zgodziłam się. Wiedziałam, że to będzie nasza ostatnia wspólna kolacja. W restauracji zamawiał szampana. Mówił o planach na przyszłość, o mieszkaniu, które wynajmiemy, o podróżach, które odbędziemy. Wszystko były kłamstwami. Wiedziałam, że planuje odejść ode mnie zaraz po finalizacji wszystkich formalności. Wiedziałam, że ma już przygotowane mieszkanie z Aleksandrą, ale słuchałam go z uśmiechem. Przytakiwałam. Nawet podniosłam toast za naszą przyszłość. Szampań smakowało gorzko, ale upiłam łyk. Za sprawiedliwość, myślałam w duchu. Tej nocy, gdy wróciliśmy do domu, Marcin był wyjątkowo czuły. Może jego sumienie jednak go męczyło, a może był to sposób na pożegnanie się ze mną, choć ja o tym nie wiedziałam. Leżał obok mnie, przytulony, szeptając o tym, jak mnie kocha. Każde jego słowo o miłości było jak trucizna. Wiedziałam, że w tym samym czasie ma aktywną konwersację z Aleksandrą na telefonie. Wiedziałam, że planują wspólną przyszłość w moim domu. Wiedziałam, że jestem tylko przeszkodą do usunięcia, ale pozwoliłam mu się przytulać. Pozwoliłam mu szeptać kłamstwa, bo wiedziałam, że to ostatnia noc, kiedy może czuć się bezpiecznie.
Następny dzień był dniem rewolucji. Obudziłam się wcześnie, zanim Marcin wstał. Przygotowałam mu śniadanie, jak co rano. Uśmiechałam się, życzyłam miłego dnia. Pocałował mnie na do widzenia, obiecując, że wróci wcześniej, żebyśmy mogli porozmawiać o naszych planach. Po jego wyjściu usiadłam przy kuchenny stół i czekałam. Wiedziałam, że lada moment rozpocznie się spektakl, który przygotowywałam od tygodni. O dziesiątej rano zadzwonił mój prawnik. Wszystkie dokumenty zostały złożone do sądu. Wniosek o unieważnienie sprzedaży został przyjęty do rozpatrzenia. Dodatkowo złożyliśmy zawiadomienie o przestępstwie, oszustwo małżonka na szkodę wspólności majątkowej. O jedenastej zadzwoniła komornik. Aleksandra właśnie otrzymała zawiadomienie o zajęciu nieruchomości w związku z zaległościami hipotecznymi. Hipoteka, o której istnieniu nie wiedziała, wynosiła niemal pełną wartość domu. Jej symboliczny dolar zmienił się w ciężar pół miliona złotych długu. Wyobrażałam sobie jej twarz w tym momencie. Jak czyta dokument, jak sprawdza cyfry, jak dzwoni do Marcina z pytaniami, na które nie ma odpowiedzi. Cieszyłam się jej paniką. O dwunastej mój detektyw dostarczył mi pełen raport. Zdjęcia, nagrania, dokumenty. Cały romans Marcina z Aleksandrą udokumentowany przez miesiące. Każde spotkanie, każde wyjście, każda noc spędzona razem. Materiał wystarczający nie tylko do rozwodu, ale i do sprawy karnej. Marcin zadzwonił do mnie o pierwszej po południu. Jego głos brzmiał inaczej. Był w nim strach, którego wcześniej nie słyszałam. Powiedział, że musi wpaść do domu, że są jakieś problemy z dokumentami sprzedaży. Pewnie już wiedział, że jego idealny plan się rozwalił. Czekałam na niego spokojnie. Po raz pierwszy od tygodni czułam się w pełni sobą. Wreszcie nie musiałam udawać. Wreszcie mogłam pokazać mu, kto naprawdę trzyma karty w ręku. Wszedł do domu jak huragan, trzaskając drzwiami. Jego twarz była czerwona z wściekłości i stresu. W ręku trzymał telefon. Pewnie dzwoniła do niego Aleksandra co kilka minut. Rozpoczął od krzyku. Jak mogłam mu to zrobić? Jak mogłam sabotować sprzedaż? Czy zdaje sobie sprawę, jakie to będzie miało konsekwencje? Jego wściekłość była przepiękna. Wreszcie przestał udawać kochającego męża. Pozwoliłam mu wykrzyczeć się. Siedziałam spokojnie przy stole, obserwując go jak rozwścieczone zwierzę w klatce. Gdy skończył, wstałam i powoli podeszłam do szafki, z której wyjęłam teczkę z dokumentami. Położyłam przed nim zdjęcia, jego z Aleksandrą w różnych miejscach i sytuacjach. Położyłam wydruki z jego tajnego konta bankowego. Położyłam kopię dokumentów potwierdzających manipulacje finansowe, a na końcu położyłam kopię testamentu babci. Obserwowałam, jak jego twarz zmienia kolory. Najpierw biała z szoku, potem czerwona ze wściekłości, na końcu szara ze strachu. Wiedziałam, że w tej chwili uświadomił sobie, jak gruntownie został przechytrzony. Nie krzyczał już. Mówił cicho, próbując negocjować. Może moglibyśmy się dogadać? Może moglibyśmy to rozwiązać po cichu? Nie musimy angażować prawników, prawda?
Jego żałosne próby ratowania sytuacji były dla mnie jak muzyka. Mężczyzna, który przez miesiące manipulował mną i kłamał, teraz błagał o litość. Ironia była słodka jak miód. Powiedziałam mu spokojnie, że już za późno na negocjacje, że jutro otrzyma wezwanie do sądu, że jego romans i oszustwa finansowe będą przedmiotem postępowania rozwodowego i karnego, że zgodnie z testamentem babci dom w górach przechodzi na mnie, a on zostanie z długami Aleksandry. Próbował jeszcze grać na emocjach. Mówił o naszej miłości, o latach spędzonych razem, o błędach, które każdy może popełnić. Ale jego słowa odbijały się ode mnie jak groch o ścianę. Ta kobieta, która wierzyła w jego kłamstwa, już nie istniała. Gdy zrozumiał, że nic nie może już zmienić, jego maska całkowicie opadła. Zaczął mnie wyzywać, mówić, że jestem zimną suką, że nie zasługuję na szczęście, że zniszczę również Aleksandrę, która jest niewinna. Aleksandra niewinna. To mnie rozbawiło. Kobieta, która przez miesiące sypiała z mężem zamężnej kobiety, która pomagała mu w oszustwach finansowych, która przejmowała dom rodziny, była niewinna. Powiedziałam mu, że może pakować swoje rzeczy, że ma godzinę na zabranie tego, co jego i opuszczenie domu, który już i tak nie był nasz. Że jeśli nie wyjdzie dobrowolnie, pomoże mu w tym policja. Pakował w milczeniu. Co jakiś czas zerkał na mnie, jakby szukał oznak słabości, oznak, że może jeszcze coś uratować. Ale widziałam w jego oczach, że wreszcie zrozumiał, z kim ma do czynienia. Ze mną, kobietą, której nie złamie. Gdy wynosił ostatnią torbę, zatrzymał się przy drzwiach. Powiedział, że żałuje. Nie tego, co zrobił, żałuje, że mnie nie docenił. Że myślał, iż jestem prostą kobietą, którą można łatwo oszukać. Że teraz wie, iż popełnił błąd życia. Jego słowa były może najbardziej szczerymi słowami, które usłyszałam od niego przez ostatnie miesiące. Ale było już za późno na szczerość. Po jego wyjściu zostałam sama w domu, który był już formalnie własnością Aleksandry, ale który prawdopodobnie wkrótce wróci do mnie. Siedziałam w ciszy, odczuwając dziwną pustkę. Zemsta smakowała inaczej niż myślałam. Nie słodko, raczej gorzko, z posmakiem pustki. Następne tygodnie toczyły się jak sen. Sąd przyznał mi rację we wszystkich punktach. Sprzedaż została unieważniona z powodu oszustwa. Aleksandra musiała zwrócić dom i pokryć koszty sądowe, ale z uwagi na hipotekę, o której nie wiedziała, jej sytuacja finansowa stała się dramatyczna. Marcin został oskarżony o oszustwo małżeńskie i manipulacje finansowe. Groziło mu do pięciu lat więzienia. Jego prawnicy próbowali różnych strategii, ale dowody były niepodważalne. Mój detektyw wykonał świetną robotę. Dom w górach stał się oficjalnie mój. Był piękny, stary drewniany dom z widokiem na jezioro otoczony lasem. Miejsce idealne na nowy początek. Miejsce, w którym mogłam zapomnieć o Marcinie i jego kłamstwach. Aleksandra próbowała się ze mną skontaktować kilka razy. Chciała rozmawiać, wyjaśniać, może negocjować, ale nie miałam jej do powiedzenia nic. Była dorosłą kobietą, która podjęła świadome decyzje. Teraz musiała ponieść konsekwencje.
Marcin również próbował się odezwać, szczególnie gdy zrozumiał, że sprawa karna może zakończyć się wyrokiem więzienia. Pisał długie wiadomości o tym, jak się zmienił, jak żałuje, jak prosi o przebaczenie. Ale jego słowa były dla mnie tylko kolejnymi kłamstwami. Rozwód orzeczono z jego winy. Otrzymałam dom w górach, połowę jego majątku i zadośćuczynienie za cierpienia moralne. Z oszustów stałam się bogatą kobietą. Ironia losu była przepiękna. Miesiąc po rozwodzie przeprowadziłam się do domu w górach. Było to dla mnie symboliczne. Zostawiałam za sobą stare życie, pełne kłamstw i bólu, i zaczynałam nowe, prawdziwe. Dom wymagał remontu, ale to było dokładnie to, czego potrzebowałam. Fizyczna praca pomagała mi przepracować emocje. Każdy wymieniony gwoźdź, każda pomalowana ściana były symbolem mojej odbudowy. Wieczorami siedziałam na werandzie, patrząc na jezioro i góry. Cisza była głęboka i uzdrawiająca. Po miesiącach napięcia i stresu wreszcie mogłam oddychać pełną piersią. Wreszcie mogłam być sama ze sobą, bez kłamstw i manipulacji. Czasami myślałam o Marcinie. Zastanawiałam się, czy czuję żal za to, co zrobił, czy tylko za to, że się dał złapać. Zastanawiałam się, czy Aleksandra została przy nim, gdy jego świat się walił, czy może zostawiła go, gdy zrozumiała, ile ją to kosztuje. Ale te myśli przychodziły coraz rzadziej. Z czasem zaczęłam myśleć o przyszłości zamiast o przeszłości. O planach na dom, o nowych znajomych w górach, o możliwości napisania książki o swoich doświadczeniach. Pół roku po rozwodzie dostałam wiadomość, że Marcin został skazany na trzy lata więzienia w zawieszeniu i wysoką grzywnę. Aleksandra zbankrutowała i wyjechała z miasta. Ich wielka miłość nie przetrwała konfrontacji z rzeczywistością. Poczułam ulgę. Nie satysfakcję, nie radość ze szkody, ulgę. Sprawiedliwości stało się zadość. Historia dobiegła końca. Dziś, rok po tamtych wydarzeniach, patrzę na swoje życie i widzę kobietę, która przeszła przez ogień i wyszła z niego mocniejsza. Dom w górach stał się moją fortecą, miejscem, gdzie odbudowałam siebie. Nauczyłam się, że miłość nie może istnieć bez zaufania, a zaufanie nie może istnieć bez prawdy. Nauczyłam się, że czasami ludzie, których kochamy najbardziej, mogą zranić nas najgłębiej. Ale nauczyłam się również, że z każdej rany można się wyleczyć, jeśli ma się dość determinacji i czasu. Marcin myślał, że sprzedając nasz dom marzeń swojej kochance za jeden dolara, zniszczył mnie. Nie wiedział, że odkryłam nie tylko jego oszustwo, ale również swoją siłę. Nie wiedział, że jego zdrada uwolni mnie od więzienia fałszywego małżeństwa i da mi szansę na prawdziwe życie. Czasami sprawiedliwość przychodzi późno, czasami trzeba na nią czekać, planować, walczyć, ale gdy wreszcie nadchodzi, smakuje lepiej niż najsłodsza zemsta. Smakuje wolnością.